Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj będziemy ratować płytę Z sześćset dziewięćdziesiąt, płytę Marcina. Jest to M S I Z sześćset dziewięćdziesiąt Force WiFi. Dosyć droga płyta główna, za chwileczkę zobaczymy, ile dokładnie kosztuje, bo nie pamiętam. W której, nie wiem czy tak dokładnie od nowości, ale w której są pogięte piny w sokecie. Ja ratowałem już kiedyś nie tak dawno taką płytę, podobną płytę, też na sokecie tysiąc siedemset, ale dzisiaj przyjrzymy się, jak wygląda to w tej Z sześćset dziewięćdziesiąt, bo niestety coraz więcej tych Z sześćset dziewięćdziesiąt trafia do mnie do prostowania pinów. Na ten serwisowy odcinek serdecznie Was zapraszam. Płyta bardzo stabilna pod względem dopasowania pamięci RAM, to ona jej plus, bo naprawdę tutaj można sporo RAMu różnych producentów wsadzić i nigdy nie stwierdziłem problemów z tym Force'em, żeby jakiejś pamięci nie przyjął. Oczywiście pewnie gdzieś tam się zdarzy, jakiś komputer, z którym nie uruchomi się, natomiast ja na szczęście tego problemu nie stwierdziłem, więc pod tym względem mogę ją Wam spokojnie polecić. Tutaj, co ciekawe, jest obsadzony procesor Pentium G siedem tysięcy czterysta, podobno, zaraz zdejmiemy ten fabryczny radiator, chłodzenie fabryczne Intela i zobaczymy, czy tak, czy nie. Ma on być docelowo umieszczony w tej płycie głównej. Zapewne Marcin czeka na nową generację procesorów, trzynastą generację procesorów Intela i na chwilę, nie wiem, na czas, na przeczekanie zakupił e, tego Pentiuma do tej płyty głównej, żeby to w ogóle uruchomić i żeby to działało. Bo skoro mówimy o tej płycie głównej, to jeszcze sobie zobaczmy, moi drodzy, ile ona tak faktycznie kosztuje aktualnie, jaka jest jej cena, bo do niedawna kosztowała powyżej dwóch tysięcy złotych, no i szkoda byłoby taką płytę główną z powodu uszkodzonego socketu po prostu wyrzucić do kosza, a sama naprawa socketu nie zawsze jest wymierna i dobra, ponieważ czasami, jak Wam też kiedyś mówiłem, potrafią podczas wymiany socketu potrafią zepsuć na przykład ścieżki do pamięci RAM. Ja nie mówię, że zawsze, ale często się takie przypadki zdarzają. Force Wi-Fi, aktualnie jest promocja w Morelach, tysiąc sześćset złotych kosztuje, ale jest przeceniona z dwóch tysięcy dwustu złotych. Tak w ogóle to Wam rzucę ten link pod filmem w opisie, może ktoś akurat będzie chciał zakupić tą płytę główną, bo to naprawdę jest fajna, stabilna i mocna płyta główna. A jeszcze zobaczymy, ile kosztuje G siedem tysięcy czterysta. Tak z ciekawości, jaka jest cena tego procesora. czterysta złotych niecałe. Też Wam zalinkuję, jakby ktoś chciał kupić na przeczekanie. E, dwa rdzenie, więc tutaj do grania to raczej słabo, ale do normalnej takiej codziennej pracy jak internet, nawet jakiś pakiet Office'a, e, myślę, że całkowicie ok. Właśnie w oczekiwaniu na trzynastą generację procesorów Intela. Dobra, ale skupmy się na naszym pacjencie, czyli na mm, tym fizycznym egzemplarzu, który tutaj jest u mnie. Zdejmijmy najpierw chłodzenie Intela. To nowe chłodzenie Intela całkiem ciekawie wygląda. Co prawda chłodzi tylko najprostsze procesory, tak jak tego na przykład Pentium, czy tam dwanaście tysięcy czterysta.
No tak, ale gdzie jest procesor w takim razie? Czekajcie, może coś w pudełku pominąłem. Natomiast same piny, ja idę szukać procesora, <laughs> natomiast same piny faktycznie są pogięte i to w wielu miejscach. To pewnie założone dlatego, żeby ich nie pogiąć. Szkoda, że nie jest założony oryginalny plastik. Ten, który powinien być zaślepka na socket. No ale dobrze tak niż w ogóle bez tego, bo wtedy już nie byłoby co ratować. Na szczęście się znalazł, zakamuflowany w pudełku z wypełniaczami, więc dobrze, że, że, że go znalazłem, bo nie wysyłajcie mi tak procków, tak wiecie, tak zawiniętych w jakąś folikę, nie wiadomo co to jest, wygląda jak część wypełnienia opakowania, bo naprawdę łatwo przeoczyć i nie wykorzystać do pracy tego, co tam mi podsyłacie. Jest tutaj dosyć sporo pogiętych tych pinów, postaram się tak pokazać, żeby to było w miarę widoczne do kamery. Jak widzicie, mamy tutaj troszeczkę, tutaj troszeczkę, tutaj troszeczkę, tam troszeczkę, więc dosyć dużo jest tych pinów pogiętych. E, najlepsze, a w zasadzie to najgorsze jest to, że coraz częściej tak naprawdę te piny mm, wyginają się bez naszej interakcji, że tak powiem. To znaczy poprzez zakładanie nawet procesora do socketu, jeżeli socket jest źle spasowany, zatrzask socketu jest źle spasowany, bardzo łatwo one się po prostu same z siebie wyginają, nawet przy prawidłowym założeniu procesora. Już miałem kilka takich przypadków, widziałem. Zresztą moi znajomi też doświadczyli na własnej skórze takich przypadków, więc nie jest to fajne i trzeba uważać, jak montujemy ten procesor. Chociaż nawet jak uważamy, jak montujemy ten procesor, to i tak można, chcąc, nie chcąc, nieświadomie wygiąć piny w sokecie, bo jest to źle po prostu zrobione i wykonane niestety w niektórych przypadkach. I co najlepsze, nic nas wtedy nie wytłumaczy, chyba że robimy to, nie wiem, pod okiem kamer, nagrywamy materiał dowodowy, że tak powiem w cudzysłowie, bo sklep, sprzedawca no raczej nie uzna gwarancji, bo jest to uszkodzenie mechaniczne, pomimo tego, że nie spowodowane z naszej winy, bo dobrze obsadziliśmy procesor, dobrze zaczasnęliśmy socket, a piny i tak się niestety wygięły. No i co wtedy z taką płytą za, w tym przypadku za dwa tysiące złotych? Albo wymiana socketu za kilka stówek, co jest też ryzykowne, bo tak jak Wam mówiłem, on, to się robi pod wysoką temperaturą, więc jest duża szansa, że też niektóre ścieżki naokoło socketu zostaną uszkodzone, jak na przykład często się uszkadzają ścieżki biegnące do banków pamięci RAM i wtedy na przykład jeden, dwa albo trzy banki przestają nam działać, albo w najgorszym przypadku wszystkie. Ehm, taka wymiana to jest kilka stówek, no albo prostowanie, próba prostowania pinów. Z tej strony widzę, że też są jakieś raz, dwa tutaj przygięte, więc no jest tutaj co prostować. Zobaczymy, czy mi się to uda. I tak jak Wam mówiłem w przypadku poprzedniego filmu serwisowego z prostowania pinów na Z sześćset dziewięćdziesiąt, sytuacja podobnie się ma w B sześćset sześćdziesiąt. Te piny są zdecydowanie cieńsze niż w poprzednich socketach. Te piny są zdecydowanie gęściej upakowane i trudniejsze do wyprostowania. Są też cieńsze, przez co niebezpieczeństwo ewentualnego złamania pina jest dużo wyższe niż w przypadku poprzednich platform, gdzie już to niebezpieczeństwo połamania tych pinów było dosyć spore, bo one mają określoną żywotność, czasami wystarczy je raz albo dwa razy wygiąć, jak są odgięte na przykład o sto osiemdziesiąt stopni i taki pin pęka.
I jest wtedy problem. Pół biedy, jeżeli to jest pin masowy, bo w sokecie jest dużo pinów masowych, tak zwanych pinów nadmiarowych, bo nie potrzebujemy aż tyle punktów masowych w sokecie. Intel to stworzył i pół biedy, jak trafimy na taki punkt masowy, bo bez jednego, dwóch czy trzech możemy żyć i normalnie procesor będzie funkcjonował bez żadnych problemów, ani też płyta nie będzie tutaj e, nam stwarzała żadnych problemów, platforma będzie stabilna, natomiast no gorzej jak trafimy na zupełnie inny pin, który odpowiada na przykład za zasilanie określone procesora albo za e, komunikację z pamięcią RAM, z chipsetem, no wtedy robi się już niestety problem i trzeba No i trzeba myśleć o wymianie socketu, ewentualnie próbie wstawienia innego pinu, chociaż jest duży problem, bo płyt, całkowicie uszkodzonych płyt Z sześćset dziewięćdziesiąt to jest ze świecą szukać i, i kupowanie takiej płyty stanowi duże wyzwanie, żeby wyjąć z niej, z socketu jej jednego pina i próbować przełożyć do socketu, który naprawiamy. Są różne metody obsadzania tych pinów. Przeważnie robi się to na specjalnym takim kleju przewodzącym, ale to do tego trzeba mieć naprawdę dobrą, dobre oko, dobrą i dużą wprawę, żeby nie zakleić pozostałych pinów naokoło, a ten jeden brakujący faktycznie móc obsadzić, żeby naprawić i odzyskać sprawny socket. Najgorsze do prostowania są takie piny, które, jak tu jest pin, tak? Mój palec będzie pinem. Normalnie jest powiedzmy w tą stronę w sokecie, które są odgięte do góry i jeszcze przekręcone w bok. Wtedy trzeba takiego małego cudaka chwycić, delikatnie okręcić wokół własnej osi, modląc się, żeby pin nie pękł i przygiąć go do socketu. Też niefajne są piny, tak, to też jest mój pin, w tą stronę leżący, które są odgięte o sto osiemdziesiąt stopni, jeszcze zaciśnięte i dociśnięte do socketu. To jest w ogóle masakra, żeby to wyprostować. W większości przypadków, jak wiemy, jak to zrobić, to się to udaje, ale jest dużo takich sytuacji, w których niestety taki pin pęka albo w połowie, albo na samym początku, na samej górze, tam gdzie jest taka kuleczka, czyli punkt styku. Jeżeli tam pęknie, to jeszcze nie jest problem, bo można go próbować wtedy odgiąć i troszeczkę minimalnie naciągnąć, żeby był wyższy i żeby był ten punkt styku. On nie będzie taki gruby punkt styku, bo już tej kulki na górze nie ma, ale jednak będzie stykał z podstawą procesora i to czasami faktycznie się udaje i faktycznie to pomaga. Widzicie, jak dobrze zrobić zdjęcie, wszystko widać, który jeszcze jest do poprawki i jak go trzeba poprawić. Ok, myślę, że operacja się udała i wszystkie się udało wyprostować. One nigdy nie będą idealnie proste, bo nie ma jak ich wyprostować tak, żeby był idealny, proste. Tutaj walczymy o to, żeby go odgiąć do poziomu poprzednich, nawet jak jest minimalnie przekrzywiony w bok, na tyle, na ile uda nam się go wyprostować bez łamania i żeby miał styk. Dlatego trzeba odwracać sobie płytę i patrzeć pod różnymi kątami, bo pod jednym kątem jak popatrzycie, to Wam się wydaje, że jest na przykład krzywo, albo gdzieś uciekł, albo się schował. A jak popatrzycie pod innym kątem i zobaczycie tą kuleczkę na końcu, to ona jest na równi z innymi i myślę, że nie będzie żadnego problemu. Obsadźmy teraz tego Intela i zobaczmy, czy to w ogóle się uruchomi. Zawsze przed obsadzeniem procka, nawet nowego procesora wyjętego z opakowania, Bo nie wiem, czy wiecie, ale każdy procesor, który schodzi z taśmy produkcyjnej, jest teoretycznie poddawany wstępnemu jakiemuś tam testowi, czy w ogóle się uruchomi. Nie czy jest sprawny, tylko czy się uruchomi i czy nie ma, czy tam spełnia jakieś normy fabryczne. I czasami na nich można znaleźć odciski palców albo jakieś inne śmieci. Już nie mówiąc o tym, że używany procesor, używany przez kogoś wyjmowany z socketu, może mieć na sobie, o właśnie tutaj, pastę termoprzewodzącą, ale od spodu nie ma, bo i tak jakby była, to ją wyczyściłem. Dajcie mi go obsadzić. Dobra, powinno być ok. Sprawdźmy jeszcze, czy ten socket nie zamyka się zbyt mocno. Nie, tu jest w porządku. Jest według mnie odpowiedni docisk, ale nie zbyt mocny, także nie trzeba było użyć tutaj nie wiadomo jakiej siły, żeby go zamknąć, więc to uszkodzenie pinów w sokecie nie powinno wynikać z akurat z tego socketu, z um, siły potrzebnej do zamknięcia go, chyba że jest źle w ogóle wypozycjonowany i dlatego po obsadzeniu procka te piny się tam gną, ale te piny wyglądały raczej na to, na takie, które zostały uszkodzone podczas wyjmowania procesora z socketu albo przy zakładaniu go, a nie z powodu zamknięcia samego socketu. Ta płyta używa D D R pięć, więc obsadzę sobie tutaj moje ulubione testowe pamięci Corsaira, Dominatory D D R pięć. Bardzo fajne, szybkie, wydajne. Zresztą ich kiedyś test pokazywałem na moim kanale, więc można sobie zaglądnąć. Mm, one mają prędkość pięć tysięcy sześćset, to nie jest jakaś ekstremalna prędkość, ale do większości mm, komputerów powinna wystarczyć bez problemu. Oczywiście są te pamięci też w wersji szybszej. Jak znajdę je w morelenet, to Wam też zalinkuję pod filmem, żebyście wiedzieli, co ja tutaj obsadzam. Zasilacz serwisowy też Corsaira. No i dobra, chłodzenie. Chłodzenie za chwileczkę. Na pewno karta graficzna jeszcze. Wszystko gotowe, można uruchomić. Szkoda tylko, że tak już abstrahując, że w płycie za dwa tysiące złotych nie zrobili przycisku power na laminacie i trzeba dalej odpalać z długopisa. Zobaczymy, czy to ruszy, czy to nie ruszy. Debug L E D na razie wskazuje, nie wskazuje błędów. Testuję sobie płytę, trainuję sobie płytę. Wy nie, nie widzicie, on jest tam po prawej stronie na górze na laminacie. I sygnał na U S B poszedł i myślę, że jest ok. Ciach. <laughs> Eee, boksowe. Jest. Dobra. To, że nam się uruchomiła płyta z tym prockiem po prostowaniu pinów, to jest sukces, ale duży, ale nie całkowity. Eee, trzeba, moi drodzy, oczywiście sprawdzić, czy zadziała to na pewno z profilem X M P, czy nam się uruchomi bez problemu.
bo to jest ważne. Część pinów odpowiada za współpracę z pamięciami, z bankami pamięci, jak Wam powiedziałem. E, więc jeżeli się nie uruchomi w trybie X M P, to tutaj jest pies pogrzebany, na razie się uruchamia prawidłowo, tak samo debug L E D wskazuje wszelkie poszczególne etapy bootowania płyty głównej, trainowania sobie przez płytę pamięci procesora wszystkich urządzeń P C I E. Mamy sygnał U S B i, moi drodzy, mamy ponownie mamy wejście do BIOSu już w trybie X M P włączonym, e, także jest OK. BIOS jest dosyć stary, z tego co widzę po, mm, e, po numerze, zresztą build jest dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, e, więc dziewięć miesięcy temu. Ja go zaktualizuję, a potem jakiś dysk serwisowy wsadzę i będę i zrobię wstępny test tego, czy dobrze wyprostowaliśmy piny, czy nie, czy wszystkie mają należyty styk i czy wszystkie przewodzą odpowiednio sygnały płynące z procesora. Zazwyczaj do sprawdzenia poprawności samego działania procesora i jego sprawności używam programu darmowego Intel Diagnostics Processor Tool od firmy Intel. Natomiast jest taki problem, że oni nie aktualizowali tego programu od czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i aktualnie on nie wspiera procesorów dwunastej generacji, co jest dla mnie niezrozumiałe i jakimś w ogóle fuck-upem ze strony Intela, ponieważ to powinno działać, ten soft powinien być aktualizowany na bieżąco pod nowe procesory, które Intel wypuszcza na rynek, a niestety tak się nie dzieje. Przy próbie jego uruchomienia wyskakuje od razu na czerwono błąd, po prostu nie rozpoznaje procesora, dlatego nie można przeprowadzić na nim diagnozy. E, także drugim takim programem, jeżeli Wam nie zadziała ten program intelowski, jest program Lynx, który bardzo ładnie wygrzewa, wykorzystuje wszystkie procesy i komendy zawarte w procesorze, więc można go spokojnie użyć. Puści go, jak tutaj widzicie, na sześćdziesiąt minut i to powinno wystarczyć dla potwierdzenia, że procesor i platforma jest w miarę stabilna. Oczywiście później jeszcze pójdzie A I D A standardowo i pewnie jeszcze pójdzie Real Bench, żeby też sprawdzić, czy to wszystko działa. Ale na chwilę obecną jestem dobrej myśli i myślę, i wydaje mi się, że to wyprostowanie pinów przyniosło spodziewany rezultat i ta platforma działa, powinna działać przynajmniej na chwilę obecną według mnie bezproblemowo. No i tak naprawdę to tyle z tego serwisowego odcinka. Tutaj testy się kręcą i będą się jeszcze kręciły ładnych parę godzin. Pewnie do rana zostawię tak, żeby mieć pewność, że ten procesor jest faktycznie procesor, że płyta po wyprostowaniu tych pinów jest faktycznie sprawna, nic jej nie dolega i działa w każdym scenariuszu. Ten procesor, tak jak Wam mówiłem na początku, on zostaje w tym sokecie i dobrze, i tak powinno być. Jak wysyłacie do mnie płytę z uszkodzonymi pinami, to załączajcie procesor, który będzie na tym sokecie obsadzony. Bo ja mogę sobie sprawdzić to na swoim procesorze testowym, nie ma żadnego problemu, ale niebezpieczeństwo jest takie, że jak Wy sobie coś znowu założycie, będziecie zakładać do tego socketu z wyprostowanymi pinami, to coś znowu może się uszkodzić. Dlatego ja lubię obsadzać procesory klientów, które będą pracowały docelowo na tej płycie głównej, która przychodzi do mnie do prostowania pinów, żeby zweryfikować, że ten komplet będzie działać bez problemu i w tym, tej postaci odsyłać to klientowi.
Coraz więcej z Z sześćset dziewięćdziesiąt trafia na prostowanie pinów, tak jak Wam powiedziałem, z różnych powodów. Z winy użytkownika również, ale też z winy samych socketów, które są w niektórych płytach. Nie mówię modelach, bo to nie cała seria, tylko trafiają się takie egzemplarze różnych producentów, które mają wadliwie zamontowane albo wadliwe same z siebie zaczaski socketu i powoduje to wygięcie pinów nawet przy prawidłowym założeniu procesora, więc musicie bardzo uważać, jeżeli to, jak to robicie. No i też niektóre sockety nadal zamykają się zbyt ciężko i trzeba dawać pod nie podkładki. To ode mnie tyle z tego serwisowego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało i niektórzy tam wyciągnęli wnioski. Jak chcecie, żebym ja Wam wyprostował na przykład piny w Waszej sześćset dziewięćdziesiątce, waszej sześćset sześćdziesiątce, bądź też innej płycie głównej, w której macie do postawienia piny, to napiszcie do mnie, postaram się Wam pomóc i to zrobić. A pod filmem zalinkuję podzespoły, które dzisiaj tutaj widzieliście, do sklepu morelenet. Może akurat komuś coś przypasuje i sobie zakupi. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was, Video Blog Tech. Cześć!